Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam Skodę Superb Kombi 4x4 DSG z 2018 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz posiada 17-calowe obręcze aluminiowe. Ma też LEDowe światła do jazdy dziennej oraz reflektory biksenonowe. Posiada relingi dachowe oraz przeciemnione tylne szyby. Jest to egzemplarz wyposażony w dwulitrowy silnik benzynowy o mocy 272 koni mechanicznych w lakierowaniu w kolorze srebrnym. Kubełkowe fotele z tapicerką materiałową, wykończenie wnętrza srebrną listwą aluminiową. Samochód wyposażony jest w system nawigacyjny, automatyczną dwusferową klimatyzację, automatyczną skrzynię biegów DSG, elektryczny hamulec ręczny, a przebieg tego pojazdu to 91 985 km. Posiada również wielofunkcyjną kierownicę z sterowaniem multimediami oraz tempomatem. W tylnej części pojazdu znajduje się kanapa wyposażona w dwa zestawy mocowań ISOFIX na foteliki dziecięce. Jest również podłokietnik z cup holderami, kratki nawiewu oraz schowek. Klapa bagażnika otwiera się elektrycznie. I tak prezentuje się przestrzeń bagażowa w Skodzie Superb Kombi. Pod podłogą bagażnika znajdziemy koło zapasowe. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do odwiedzenia naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Łazienkiewickiego 204. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini, czasem również Skoda. Dziękuję i do zobaczenia.